U podnóża Łysicy, najwyższego szczytu Gór Świętokrzyskich, we wsi Święta Katarzyna, można odkryć tajemnicę klejnotów. Wnętrza muzeum są niczym sezam z baśni o Alibabie i czterdziestu rozbójnikach. Waryscyty, wawelity, aragonity, rubiny, agaty i ametysty. Kolekcja eksponatów z całego świata mieni się ferią barw, świateł i półcieni. Te cuda, gdzie minerał wypełnia puste miejsca w skałach, to godawy. Ta waży bagatela czterysta kilogramów. Ten z Petoniceras veriscolor ma średnicę dużej pizzy. A obok kolekcji trylobitów łodzików taka ryba sprzed stu milionów lat. Krzemień pasiasty bywa nazywany polskim diamentem. Jest niezwykle rzadki, bardzo dekoracyjny i odpowiednio twardy. Po obróbce w muzealnej pracowni staje się dziełem sztuki. Muzeum Minerałów i Skamieniałości to owoc wielkiej pasji państwa Ewy i Dariusza Siemońskich. Udostępniają zwiedzającym prywatne zbiory stworzonej przez kilka dekad kolekcji. Wizyta tu jest niczym niezapomniana, wyjątkowa lekcja, a jeśli ktoś nie przepada za chemią czy geografią, to ryzykuje całkowitą zmianę nastawienia. Wszystkie eksponaty są kolorowe, efektowne i duże. Po wizycie w muzeum można błysnąć wiedzą na temat minerałów używanych kiedyś jako barwniki, albo poznać różnicę między kamieniami szlachetnymi. Warto wiedzieć, na co zwracać uwagę u jubilera.
Cicha, spokojna miejscowość w centrum Gór Świętokrzyskich kryje w sobie prawdziwy skarb. W Sezamie państwa Siemońskich można poczuć się jak ten baśniowy Alibaba.